Nami Rafał Wołczecki, 10 dni do gali we Wrocławiu, na której wystąpisz jako jeden z głównych bohaterów, przedostatni sparing za tobą.
Tak, cześć, witam wszystkich. Tak, dzisiaj robiliśmy przedostatni sparing, jeszcze w piątek mamy zrobić ostatni już 6 rundek. Dzisiaj z Markiem tutaj w Maximusie, w piątek jadę do Dzierżoniowa u Piotra Wilczewskiego, bo też i Marek, i Piotrek będą u mnie w narożniku. I w piątek mamy zrobić jeszcze 6 rundek, raptem już z Hubertem Kwapiszem, więc to już taki ostatni etap przygotowań.
Czyli standardowo 8 dni przed kończymy sparingi. Były tam małe komplikacje, rozchorowałeś się, słyszę.
Tak, no złapało mnie w czwartek takie przeziębienie, już z Kamilem Kuźnieniem wtedy sparowałem, już nawet z Kamilem rozmawiałem, mówię, kurde, czuję, że coś mnie bierze i standardowo te moje nieszczęsne zatoki, mam z nimi problem już od jakiegoś czasu, ale no już jest plan działań, żeby je wyleczyć w najbliższym czasie. Już jest troszkę lepiej, ale jeszcze mnie to trzyma. Nawet widziałeś dzisiaj na sparingu cały czas, kurde, schodzi mi to z zatok, cały czas smarkam, ale do przyszłej soboty będzie wszystko dobrze.
Dopóki to problemy z zatokami, a nie z żoną, to jest okej. A słyszałem też o jakiejś fajnej nowinie, tak? W życiu prywatnym?
Tak. No w czerwcu, 30 czerwca z żoną, moją Anią mamy termin, urodzi mi się córeczka, więc tak jak to mówią, ojcowie biją mocniej, mam nadzieję, że w sobotę to się sprawdzi.
No właśnie, Łukasz Różański i teraz ty. No ci panczerzy teraz widocznie ten okres taki dla panczerów korzystny. Słuchaj, no i wiemy już, że nie będzie walki z Przemkiem Zyśkiem. Jest to tyle martwiące, że Przemek Zyśk to jest jeden z tych chłopaków, którzy chętnie by się z tobą pobili, co by ci pasowało.
No tak, no niestety dowiedziałem się niedawno właśnie, że tej walki nie będzie. Pan Jacek Szągowski zadzwonił do trenera Piotra Wilczewskiego, no i powiedział, że Przemek ma kontuzję. Szkoda, bo chciałem się pokazać tutaj przed moimi kibicami we Wrocławiu, w moim mieście wreszcie gala naszej grupy Knockout Promotion, nie jakiejś innej, tak jak ostatnio to było we Wrocławiu. Bardzo dużo ludzi przyjdzie ode mnie, wiem, że będzie głośny doping, z Przemkiem na pewno by była super walka, dużo emocji by stworzyła, ale niestety do niej nie dojdzie tutaj we Wrocławiu. Bardzo szkoda, no ale trudno, no taki jest sport, są kontuzje, tak to wygląda.
No właśnie, stare przysłowie mówi, że styl robi walkę, a akurat twój styl i Przemka fajnie by się zgrały, nie?
Cały czas o tej walce myślałem, powiem ci, tak mi Przemek wszedł do głowy, że czy biegałem sprinty, czy sparowałem, czy kurde nawet szedłem spać, cały czas myślałem o Przemku, byłem tak na tą walkę nakręcony, a wiem, że Przemek jest zawodnikiem, który lubi się pobić, przede wszystkim chce wygrać, bo często ci zawodnicy z zagranicy przyjeżdżają i boksują bardzo asekuracyjnie, zada dwa ciosy, wycofuje się i to jest takie kurde rzeźbienie, kombinowanie, kurde, te walki czasami nie budzą tyle emocji, a tu była walka polsko-polska i dwa style, które by się na pewno fajnie sprawdziły.
W sumie tak niby coś tam już wiecie, ale tak nie jest jeszcze wszystko klepnięte, prawda? Jeżeli chodzi o nowego przeciwnika.
Tak naprawdę nic nie jest klepnięte, nic. Były jakieś tam plany, żeby zaboksować z jednym zawodnikiem, ale no nic kompletnie nie jest potwierdzone, ja nic nie wiem, nawet nie chcę wiedzieć, niech Marek i trener Piotr Wilczewski decydują i na tym się skupiam. Ja skupiam się na przygotowaniu, żeby wyjść do ringu jak najlepiej przygotowany, wyleczyć przede wszystkim te zatoki i tyle.
Chyba jedyne, co musi się wydarzyć, to zawodnik praworęczny, prawda? Bo jednak no, nie sparowałeś na Mańkuta w tych przygotowaniach.
Nic w tych przygotowaniach, w następnych też nie sparowałem. W ogóle no, z tymi mańkutami w Polsce jest duży problem. Za granicę nawet jak jechałem, czy do Niemiec na przykład, to też tam nie ma za bardzo mańkutów w mojej kategorii wagowej, czy nawet trochę wyższej. Więc tak naprawdę ostatni sparing z mańkutem, który robiłem, to chyba z Kamilem Bednarkiem. Nie wiem, ile to było, z 2 lata temu, coś takiego.
No dobra, padły tutaj nazwiska Marka Matyi. Jesteśmy dzisiaj w Maximusie, we wrocławskim klubie, którym Marek się opiekuje poniekąd. Marek zastępuje Krzyśka Wrońskiego. Nie wiem, czy chcesz mówić o powodach zmiany, czy były jakieś prawdziwe, poważne powody, czy po prostu poczułeś, że coś zmieniasz. Z Markiem, rozumiem, jesteście na etapie takiego lekkiego docierania się.
To znaczy i z Markiem, i z trenerem Piotrem Wilczewskim, bo to nie...
Do tego chciałem zaraz nawiązać.
No, bo to i Jerzy tu, i tu. Nie było czegoś takiego, że ja się z kimś pokłóciłem, że odszedłem. Uważam, że po prostu czułem coś takiego, że chciałbym spróbować czegoś nowego, chciałbym spróbować coś zmienić, spróbować jakichś nowych rzeczy i nie rozstałem się z trenerem Krzyśkiem czy z jego żoną, trenerką Katarzyną Czułą-Wrońską w jakimś konflikcie. Po prostu się spotkaliśmy, powiedziałem, że chcę spróbować czegoś nowego. Nie wiem, czy to będzie dobre, ale po prostu chcę spróbować. Czasami takie nowe bodźce dużo dają, że to jest po 8 latach trenowania razem, bo tyle trenowaliśmy, to jest bardzo długo. Dobrze mi się z nimi trenowało, też bardzo im dziękuję za to, że no jednak nauczyli mnie sporo, poświęcili mi sporo czasu. Ale chciałem czegoś nowego spróbować. Piotr Wilczewski jest też bardzo doświadczonym trenerem, jeżeli chodzi o boks zawodowy. Marek jest doświadczonym zawodnikiem, jeżeli chodzi o boks zawodowy, a przede wszystkim fajnie oni się dogadują. Nie ma czegoś takiego, że jakby jest konflikt między nimi, bo często jeden trener na przykład nie umie się dogadać z drugim, a tutaj jest naprawdę fajnie, fajnie to w porozumieniu.
Czyli jesteś jak Oscar de la Hoya, który mówił, że nawet najlepszego trenera co 5 lat trzeba zmienić.
Kurczę, powiem ci szczerze, że aż tak się nie słuchałem tych wywiadów De La Hoyi. Ja tak naprawdę miałem raptem dwóch trenerów w boksie. Zaczynałem u Mariusza Cendrowskiego.
Po jego wypadku przyszedłem do trenera Krzyśka i to byli dwaj moi trenerzy. Każdy był tak naprawdę inny. Mariusz był bardzo doświadczonym trenerem i zawodnikiem przede wszystkim z boksu zawodowego, a trener Krzysiek w boksie zawodowym nie miał doświadczenia, ale bardzo dużo walk zorganizował mi w boksie olimpijskim, bo ja w jednym roku zrobiłem tam praktycznie tyle lat, co u Cendrowskiego przez 3 lata. Więc mówię, od każdego trenera można czegoś się nauczyć, każdy trener czegoś się nauczy i też bardzo się cieszę właśnie, że przyszedłem teraz tu do trenera Piotrka i do Marka, bo też przede wszystkim pokazują mi inne rzeczy, których na przykład trener Krzysiek nie pokazywał, pokazują to w inny sposób i czegoś nowszego się mogę nauczyć, jakieś nowe rzeczy wdrożyć do repertuaru. Trener Piotrek bardzo duży nacisk kładzie na lewą rękę. U mnie tego brakowało, on chce to rozwinąć, więc bardzo, bardzo mi to pasuje.
No właśnie, nawet Marek dzisiaj Matyja opowiadał, bo rozmawiałem z nim przed tobą, opowiadał, że na przykład ten lewy prosty, który bijesz bardzo mocny, go zbyt sygnalizujesz, że widać lewy prosty, że to są takie małe kosmetyczne zmiany, które mogą w poważnych walkach jednak robić różnicę.
Tak. No właśnie trener Piotr szczególnie na to kładzie nacisk. Mówi, że moim problemem dużym jest to, że mocno biję, bo się często na tym skupiam, żeby mocno uderzyć, a brakuje tego różnicowania. Ostatnio z Kamilem Kuźniem sparowałem i właściwie ten lewy prosty bardzo dużo chodził, bardzo dużo luźnych ciosów, lekkich z tej lewej ręki, a one bardzo fajnie przygotowały grunt pod prawą rękę i muszę się na tym skupiać. Wiadomo, do tej walki raptem to jest miesiąc, więc ciężko w miesiąc cokolwiek zmienić i poprawić, ale idziemy na pewno w dobrym kierunku i Marek, i trener Piotr fajnie, fajnie zwracają uwagę mi na różne błędy i na pewno będę je eliminował. A też tutaj u Marka Matyi przychodzi dużo takich znanych trenerów, na przykład Piotr Buda, Robert Buda, przepraszam bardzo, Robert Buda, który też cały czas podchodzi, cały czas coś mi podpowiada nowego a propos ułożenia stóp, więc na pewno są bardzo cenne wskazówki dla mnie.
Myślę, że paru starych kibiców Roberta Budy pamięta. Jeden z większych zmarnowanych talentów polskiego boksu, niestety. Bardzo go namawiał na wywiad. Na początku mówił stanowczo nie, teraz się łamie. Może się uda za jakieś pół roku. Rzeczywiście, no taki stary zawodnik doświadczony może zawsze coś podpowiedzieć.
Tak, no super, naprawdę te wskazówki, to są takie wskazówki, o których ja bym nie pomyślał, drobne jakieś niuanse. To samo, co powiedziałeś, Marek zwraca uwagę właśnie a propos tej lewej ręki, że jak chcę mocno uderzyć, to jest widoczne, biję dużo luźniej, mniej tą dłoń dokręcam, tak jak trener Buda zwrócił uwagę i to naprawdę wtedy się sprawdza, jak to wprowadzam w sparingu.
Oj, on też kopał, on na amatorce kilkadziesiąt nokautów musiał mieć. To tak na marginesie dla młodszych kibiców. Ostatnia rzecz, właśnie go słychać. Tak to był on. Słuchaj, te zmiany. Sam mówiłeś, że jakieś małe kosmetyczne zmiany, ile daje ci sobie czas? Znaczy inaczej. Wiadomo, że to docieranie to jest kwestia czasu, ale czuję, że to jest jakiś problem jeszcze w tym momencie, czy tak stosunkowo gładko przeszedłeś do nowego narożnika?
Wiesz co, powiem ci szczerze, w ogóle nie mam czegoś takiego, że się martwię w głowie, że kurczę, coś nowego i tak dalej, nie? Raczej więcej myślałem o tym przed tą decyzją. Na pewno całkowicie inaczej mi się tarczuje, no bo z trenerem Krzyśkiem inaczej tarczowałem. Byłem przyzwyczajony, no mówię, 8 lat, to jest bardzo, bardzo dużo czasu.
Właśnie o to pytam, czy tak gładko to przechodzi, czy trochę...
Jeszcze czuję, jeszcze z Markiem jak tarczujemy, jeszcze czuję, że się docieram. On inaczej trzyma tarczę niż trener Krzysiek. Marek więcej tarczuje, na przykład dzisiaj akurat tego nie było, ale więcej tarczuje w ochraniaczu na korpus. Również tak samo jak Piotr Wilczewski. Więc mówię, te początki były ciężkie, już jest lepiej, ale czuję, że jeszcze z tą tarczą się docieramy, że jeszcze to nie jest to, co ma być.
Jasne, czyli co, po walce siadacie, rozumiem, wspólnie we dwójkę, we trójkę i podejmujecie decyzję, co dalej.
Tak, oczywiście, no, mam nadzieję, że w tym roku stoczę 4 walki. Teraz będzie moja to druga, chciałbym jeszcze potem 2 stoczyć. No i co? No i cały czas się rozwijać, cały czas iść do przodu i doskonalić swoje umiejętności.
Fajnie, że gala w końcu we Wrocławiu, w bardzo bokserskim mieście. Niestety bardzo rzadko te gale ostatnio są u nas w mieście, prawda?
Bardzo rzadko, ale tak jak rozmawiałem z panem Jackiem, mam nadzieję, że teraz ta gala, gdzie przyjdzie bardzo dużo kibiców ode mnie, tych biletów sporo sprzedałem i cały czas są jeszcze dostępne, jakby ktoś był chętny, no to jeszcze powiedzmy zostało tam kilka dni, to zapraszam do kontaktu i mam nadzieję, że to właśnie pokaże, że sprzedałem tyle biletów, że przyjdzie tyle ludzi, że te gale będą częściej u nas w mieście, bo to jest, kurde, naprawdę super miasto, jest tu bardzo dużo zawodników, przede wszystkim Marek Matyja jest, który jest cały czas czynnym zawodnikiem, Kamil Bednarek, Mateusz Masternak, ja, jest Kamil Urbański, tutaj kolega z klubu Jędrzejczak Marek, który też zaczyna swoją karierę, ma 2 walki zawodowe, więc naprawdę można tu robić walki tak naprawdę z bohaterami z samymi z Dolnego Śląska.
No to czekamy na galę, porozmawiamy dłużej po. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo również, pozdrawiam.